Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmie i przychodzę do Was dzisiaj z relacją z komiksowej Warszawy Anno Domini dwa tysiące dwadzieścia pięć. Podobnie jak w roku ubiegłym, tak i teraz byłem w Warszawie przejazdem służbowo i tak naprawdę rzutem na taśmę udało mi się dotrzeć pod Pałac Kultury i Nauki, gdzie ten festiwal się odbywa, również przy okazji międzynarodowych targów książki. Muszę przyznać, że nie przygotowałem się i przez chwilę trochę tam błądziłem pomiędzy tych namiotów, pomiędzy tymi namiotami. Pogoda nie sprzyjała, było generalnie dosyć chłodno, deszczowo, ale mimo wszystko to jakoś szczególnie mi nie przeszkadzało, bo wiecie, jak już jestem na takim festiwalu, to ja wpadam w taki trans i wtedy po prostu jak przeciąg idę do swojego celu, czyli na stoiska wydawców. Staram się złapać autorów, porozmawiać z kim się da, skorzystać maksymalnie z tego czasu. No i oczywiście coś kupić. Co kupiłem, to Wam za chwilę pokażę, ale zacznę od takich moich wrażeń, kilku rozmów, które udało mi się odbyć. Jednym z, jedną z rzeczy, które przywiozłem, które dostałem właśnie w trakcie rozmowy przy stoisku wydawnictwa Taurus Media, a w zasadzie było to chyba stoisko Best Comics, otrzymałem taki oto zinik, stworzone, nie kradzione, komiksy od ludzi dla ludzi, tak się to prezentuje. Myślę, że to będzie tutaj dos-, dosyć dobrze widać. Jest to oczywiście publikacja, która powstała w związku ze sprzeciwem wobec wszechobecnej sztucznej inteligencji, dosyć swawolnej kradzieży własności intelektualnej, a później wykorzystywaniu tego właśnie poprzez różne, nie wiem, czy media, czy środowiska. No mnie szczerze ten jakby problem póki co chyba jakoś tak bardzo nie dotyczy, choć pewnie dotyczy bardziej niż nam wszystkim się wydaje. Także jest to, myślę, jak najbardziej dobra inicjatywa. Mamy tutaj szereg różnych twórców, ja Wam tak przekrojowo pokazałem, jak to wygląda w środku, ale myślę, że tu z tej rozpiski będzie to znacznie lepiej widać. Nie mam podglądu, więc nie wiem, czy ostrość jest tutaj dobra, ale tak czy inaczej to dostałem od Kuby z wydawnictwa właśnie Taurus Media. Kuba, pozdrawiam Cię, jeśli byś przypadkiem to oglądał i przepraszam, że pomyliłem Twoje imię, bo <laughs> wszystkich komiksiarzy, wydawców, właścicieli wydawnictw i tak dalej, i tak dalej jest tak dużo, że już mi się po prostu czasami, wiecie, trudno odnaleźć w głowie właściwą osobę. Tak czy inaczej, z Kubą udało mi się też porozmawiać na temat tego, co dalej z Taurus Media i wydawnictwem wydawanymi przez nich komiksami, o może w ten sposób. No i Jakiś czas temu mam takie wrażenie, że pojawiła się pewna deklaracja, że Taurus Media zauważa, iż pewien model, z którego oni korzystali przez długi, długi czas, mianowicie wydawanie albumów takich bardziej nie tyle zeszytowych, ale po prostu małych albumów, nie w formie integrali, wyczerpał się ten model i zaczynają wydawać więcej integrali, czy będą chcieli wydawać więcej integrali. Zapytany o to Kuba odpowiedział, że nie, jakby nic z tych rzeczy, oni będą dalej wydawali tak, jak wydawali dotychczas, czym mnie dosyć mocno zaskoczył. Zapytałem go również o to, co myśli w kontekście na przykład takiego Darkness czy Spawna od wydawnictwa Studio Lain. No i odparł, myślę, że to chyba nie jest żadna tajemnica i, i, i Kuba raczej nie wycofa się z tego, e, jeśli to teraz tutaj padnie, że mm, uważa, iż Studio Lain psuje rynek komiksowy właśnie tego typu edycjami, taką formą wydawania e, komiksów. E, no, ja mam raczej takie mm, umiarkowane zdanie na ten temat. Bardziej widziałbym wydania integralne, może niekoniecznie w takich opasłych tomiszczach, jak czasami one faktycznie trafiają na rynek, nie w takiej formie dystrybucyjnej, jaką preferuje Studio Lain, ale generalnie też nie do końca jestem fanem takich miękkookładkowych, cienkich wydań po sześćdziesiąt kilka stron, które, czy powiedzmy, no mniej więcej, tak pięćdziesiąt sześć, sześćdziesiąt cztery strony na przykład, jak to ma w, w zwyczaju właśnie wydawnictwo Taurus. Chętnie widziałbym raczej takie wydania integralne w okolicach dwustu stron, w zależności od formatu, rodzaju, aby były wydawane w twardych oprawach. No tutaj z Kubą nie do końca się zgadzamy. Cieszy mnie natomiast to, że wydawnictwo Taurus nie umiera, jak to niektórzy mówią, planuje dalej wydawać swoje rzeczy, ale będą bardziej powściągliwi. To jest znowu deklaracja Kuby, że po prostu kiedy już będzie pewne, że licencja jest podpisana, że komiks jest wszystko przygotowane, będzie dokładny znany termin, to wówczas będzie ogłoszenie, że ten komiks się ukaże, a nie deklaratywnie gdzieś tam wcześniej, po czym trwają rozmowy, to jest odwlekane, są problemy i fani, czytelnicy zarzucają Taurusowi, że są niesłowni, nie dotrzymują terminów, że właśnie wydawnictwo umarło, znowu milczą i tak dalej, i tak dalej. Więc trzymam kciuki za wydawnictwo Taurus Media. Na kanale znajdziecie kilka materiałów poświęconych też komiksom od tego wydawcy. Będą kolejne w najbliższym czasie, ponieważ warto wracać do tych tytułów, które Taurus Media już wydało, które też wydało kompletne, bo wiem, że są takie serie, które są rozpoczęte, nieukończone, ale są takie, które są kompletne i szczególnie do sięgania po te właśnie serie Was zachęcam. Oprócz tego miałem okazję być na stoisku wydawnictwa Mandioca. Porozmawiałem sobie z Bartkiem Rabijem. Z Bartkiem widuję się mogę chyba powiedzieć, dosyć często w trakcie roku, ponieważ Bartek bywa na różnych imprezach komiksowych. Zdarza mu się być, czy zdarzało mu się być na Złotych Kurczakach. Nie wiem, jak będzie dalej, no bo wiadomo, że Festiwal Złote Kurczaki w takiej formie jak dotychczas już istnieć nie będzie, ale Bartek bywa na M F C, bywa na Geeku, chyba, jeśli dobrze pamiętam, widzieliśmy się w tamtym roku. Wydaje mi się, że również na wrocławskim Klinie, który też w zmienionej formie pojawi się w bieżącym roku, także możecie się tym tematem zainteresować. Pewnie, jeśli będę na Klinie, to dam z tego relację. No i w końcu widzimy się tutaj, widzimy się również niekoniecznie z samym Bartkiem, ale z jakimś przedstawicielem wydawnictwa w Poznaniu. Także mm, sympatyzuję mocno z wydawnictwem Mandioca i w związku z tym kupiłem sobie między innymi Ostatniego Mohikanina. Komiks, na który dosyć długo czekałem, w końcu on się ukazał. Nie będę Wam go tu teraz prezentował, ani niczego szczególnego o nim mówił, bo jest już na kanale film poświęcony temu tytułowi. Mogę tylko powiedzieć krótko, jest to niesamowicie piękny komiks w swojej warstwie graficznej. Jest to wręcz muzealny eksponat na zasadzie podziwiania po prostu w galerii sztuki, jak te kadry w środku się prezentują. Żeby zachęcić Was do tego, abyście sobie przeszli właśnie do tamtego materiału. Tutaj jeden z tego typu kadrów. Nie wiem, na ile to dobrze wygląda teraz na zbliżeniu, ale coś takiego Wam pokażę. Tutaj pokażę Wam jeszcze, proszę bardzo, coś takiego i myślę, że to wystarczy. Także Ostatniego Mohikanina sobie zakupiłem w, na stoisku wydawnictwa Mandioca. Z Bartkiem tak ogólnie pogadaliśmy sobie o tym, jak to tam wygląda w kontekście, otwieram inny komiks, który kupiłem, ale tu będę do Was gadał. Jak to tam ogólnie wygląda, czy on jest zadowolony ze sprzedaży i tak dalej, i tak dalej. No i Bartek stwierdził, że mm, tak, jasne, jakby on dociera do coraz to innego grona odbiorców, nie tyle stricte komiksowych, bo jednak komiksy wydawane przez Mandiokę to czasami są takie trochę małe dzieła sztuki. Po pierwsze, wydawnictwo to stawia bardzo mocno na jakość swoich wydań, na często powiększone formaty, bardzo dobrze oprawione komiksy, stawiają na lepszej jakości papier i tak dalej, i tak dalej, co przekłada się na dosyć wysoką cenę okładkową mimo wszystko, ale możecie kupić ich komiksy z bardzo dobrym rabatem u nich na stronie. Tam co prawda jest koszt wysyłki, ale też chyba powyżej jakiejś kwoty to już za to wysyłkę się nie płaci. No i e, korzystając z okazji, będąc właśnie na festiwalu, kupiłem ultradźwięki. Ultradźwięki, które polecał mi też jeden z moich widzów, który od czasu do czasu się do mnie odzywa, Andrzej. Andrzeju, jeśli to oglądasz, bardzo serdecznie Ciebie pozdrawiam. Ja za ten komiks zapłaciłem na stoisku Mandioki jakieś, bym powiedział, sto dwadzieścia złotych. U nich na stronie można go kupić za około sto dwadzieścia dwa złote, jeśli dalej taka cena jest, z takim rabatem. Jest to komiks świetnie. W tej chwili otworzyłem go z folii i w moje nozdrza uderzył zapach tego, tej farby drukarskiej, tego atramentu, tuszu, czymkolwiek to jest, a uwielbiam ten zapach, on jest hipnotyzujący. Tak ten komiks wygląda w środku, także bardzo ciekawa warstwa graficzna. Teoretycznie jest to monokolorystyczny komiks, mamy tu białe strony i jedną barwę w poszczególnych kadrach, planszach, na całych stronach, ale ta warstwa graficzna, ona momentami troszeczkę zaczyna się różnić, przechodzi w takie, no powiedzmy, że to też Wam pokażę. To jest sztuka, więc wiecie, to <clears throat> myślę, że możemy, możemy sobie na to pozwolić. Ale te, <clears throat> wraz z rozwojem tego komiksu te kolory zaczynają nam się tutaj troszkę, widzę, też łączyć, więc jest więcej tego koloru na stronach. No i właśnie tak mniej więcej ten komiks jest rysowany. Świetnie oceniana produkcja na Goodreads, bardzo, bardzo wysokie noty ma ten komiks, także w końcu dotarł do Polski. Nie pamiętam już w tej chwili, o czym dokładnie ten komiks jest, ale będę chciał go w niedługim czasie przeczytać i najpewniej przygotować dla Was moją wideorecenzję na ten temat. Także ultradźwięki również przywiozłem um, właśnie z tego festiwalu. To, co jeszcze ciekawe, o czym rozmawiałem z Bartkiem, to fakt, Bartek zauważa, że my jako, nazwijmy to, influencerzy YouTube'owi, komiksowi, trochę kanibalizujemy się treściami. No, trudno się z tym nie zgodzić, ponieważ wiecie, jak ma premierę jakiś tytuł, głośny tytuł, najczęściej tytuł od Egmontu albo któregoś z innych wydawnictw, dajmy na to Nagle i Transformers, albo dajmy na to znowu hmm, chociażby właśnie od wydawnictwa Mandioca, kiedy wychodzi coś takiego bardzo wyczekiwanego, czy tego studia Lain, niech będzie ten Spawn, no to Wszyscy chcą nagle nagrywać o tym samym i to najczęściej dzieje się w bardzo zwartym okresie czasu, czyli dajmy na to na przestrzeni tygodnia jest wylew takich treści, no i wiadomo, że ktoś, kogo to interesuje, no to zazwyczaj ogląda materiał osoby, która nagra to jako pierwsza, a później już jakby tych kolejnych treści za bardzo nie ogląda. No i yy, chyba że chce tam sobie porównać opinię dwóch osób, ewentualnie ktoś, kto ma swoich ulubionych, yy, w cudzysłowie, youtuberów, bo ja bym się tak do końca nie określał, ale yy, tego typu osoby opiniujące właśnie komiksy, no to obejrzy tego, kogo po prostu najbardziej lubi i śledzi i na tej podstawie sobie to ogląda. I jakby trudno się z Bartkiem nie zgodzić, że tak faktycznie jest. Dlatego ja chętnie staram się też sięgać po starsze tytuły. Niedawno pokazywałem komiks Labirynt właśnie od wydawnictwa Mandioca, już dosyć taki w cudzysłowie leciwy tytuł, jak na tego wydawcę, może w ten sposób. Więc tam też Was odsyłam. I na festiwalu był autor komiksu, który jakiś czas temu pokazywałem, chyba na początku roku, wydaje mi się, że w styczniu pokazywałem Wam właśnie ten komiks i znowu uleciała mi z głowy nazwa, ale Ardalen, taki jest tytuł tego komiksu. Autor był na Komiksowej Warszawie, można było od niego dostać wrys, autograf. Świetna sprawa, żałuję, że nie miałem okazji się z nim spotkać. Jeśli natomiast nie widzieliście jeszcze tego komiksu, to materiał o nim też jest na kanale. I myślę, że to tyle w kontekście jakby e, wydawnictwa Mandioca. Przeszedłem gdzieś tam bardziej koło wydawnictwa Kultura Gniewu. Było tam trochę ludzi, więc specjalnie nie było za bardzo jak porozmawiać. Też nie widziałem Szymona Holcmana. Wydaje mi się, że on był czymś zajęty albo go nie było akurat w tym czasie, kiedy ja tam się kręciłem, więc nie mieliśmy okazji z-, zamienić za bardzo tam e, słowa. Mm, kilka zdań zamieniłem z Pawłem Timofiejukiem, chociaż kiedy ja przychodziłem koło stoiska Timof, to Pawła też nie było. On przyszedł już tak naprawdę na koniec, kiedy e, cała impreza szła spać, że to tak określę. No, była już, było po godzinie osiemnastej, zamykali namioty, e, towarzystwo zwijało się do domu, żeby nabrać siły na kolejny dzień. Więc tak tylko dwa zdania zamieniłem z Pawłem o jego nowych premierach właśnie, które, które się pojawiły. Jest tych premier dużo. Kolejna wdówka, między innymi, nie pamiętam jaki, ten ty-, jaki jest tytuł w tej chwili, ale o samych premierach wydawnictwa Timof nagram chyba po prostu osobny materiał. Muszę się Pawłowi przypomnieć, że mi wysłał materiały, to jeszcze taki, takie wideo powinno się pojawić. Tak czy inaczej jest tych premier od Timofa całkiem sporo.
I ostatnią taką osobą, z którą miałem okazję porozmawiać, to był Marcin z wydawnictwa Lost in Time. Zauważyłem tam, że w pudle znajduje się Dziki Ląd. Dziki Ląd, który jest od dłuższego czasu niedostępny, no i właśnie poleciłem między innymi koledze Arturowi z kanału Komiksowe Dojo, czyli występującemu pod pseudonimem Archie-san, właśnie osobie, która też prezentuje komiksy dla Was na YouTube. Arturze, bardzo serdecznie polecam. Mam nadzieję, że komiks Ci się spodoba, bo wiem, że go kupiłeś. Jeśli chcecie zobaczyć relację Archiego z właśnie Komiksowej Warszawy, to gdzieś tam w opisie pod filmem będzie materiał do niego. I Archie był na Komiksowej Warszawie razem z Bartkiem, Gostkiem od komiksów. I również w opisie znajdziecie link do relacji Bartka, także oba, obie te relacje Wam polecam. Polecam Waszej uwadze, jeśli chcecie zobaczyć, jakie są wrażenia innych osób właśnie z tej imprezy. To nie koniec moich zakupów, ale muszę łyknąć sobie wody, bo niestety od pewnego czasu mam problem z kaszlem i już czuję, że mi tutaj w gardle zaczyna zasychać. Wiecie, nie byłbym sobą, gdybym nie odwiedził stoiska Gildii na Komiksowej Warszawie. Kiedy Gildia się znajduje na tego typu imprezach, to można tam okazyjnie kupić pewne uszkodzone egzemplarze. No i mm, tak polując, polując, coś dla siebie upolowałem. Upolowałem dwa tytuły. Już je sobie tutaj odfoliowuję. I oba te tytuły były na moim celowniku od pewnego czasu. A w zasadzie jeden był, a drugi to nie wiedziałem, że jest i jak ostatnio ktoś mi uświadomił, że powinien być, więc tam trafił. To tak troszkę w zaowalowany sposób opowiadam. Ale pierwszy tytuł, który miałem na celowniku, to Lord Gravestone. To jest okładka podstawowa. Komiks ma tutaj lekko ubity róg, nie wiem, czy to będzie tutaj widać, ale to jest jedno uszkodzenie, tutaj na grzbiecie jest troszkę drugie, natomiast <clears throat> okazja była, że tak powiem, więc kupiłem sobie ten komiks. To jest historia e, fantasy. To jest historia fantasy, to jest jedna z tych historii, w której mamy do czynienia trochę jakby z kolejną wersją Drakuli, potworów, taki a la Dracula Van Helsing, coś w tych klimatach. <clears throat> Komiks prezentuje się następująco. Są to moim zdaniem bardzo przyjemne ilustracje, bardzo fajne takie właśnie Fantasy, wiecie, z zamkami, z potworami, czy też demonami, czy innymi a, jakimiś mrocznymi mocami. E, cmentarze, nagrobki, szpony rozrywające ludzi. Nie zabraknie tutaj jakiejś e, szabli, magii czy innych tego typu rzeczy. E, słyszałem o tym komiksie, że to jest po prostu bardzo dobre czytadło. A czy to jest komiks wybitny, to może niekoniecznie, natomiast e, jeśli jest to dobre czytadło, to w cenie, e, za którą go kupiłem, a podejrzewam, że będę e, zadowolony. E, format tego jest całkiem spory, mniejszy na pewno niż ostatni Mohikanin, ale mimo wszystko e, duży, jeden z większych komiksów e, znowu jakie są na rynku. I ostatnia pozycja, którą kupiłem, dwie, dwa tytuły kupiłem w Gildii, to jest komiks autora, którego też jakiś czas temu inny tytuł od innego wydawcy prezentowałem na swoim kanale. I już zaraz zobaczycie, co to jest. <clears throat> Ten komiks, nie wiem, czy jest jeszcze dostępny, a jest nim Kaza, Świat Arkadiego, księga pierwsza. To jest chyba okładka podstawowa. Ten komiks okładkowo kosztuje sto sześćdziesiąt złotych. No, zapłaciłem za niego połowę tej ceny. Ma tutaj uderzony grzbiet i, i to jest jakby... I to jest chyba wszystko, co się tutaj z nim stało złego. Po przeczytaniu e, Kazy, tego zbioru takiego bardziej fantasy erotycznego, e, no, zostałem zahipnotyzowany, zauroczony mm, talentem tego autora e, i postanowiłem e, sięgnąć właśnie po Świat Arkadiego. Świat Arkadiego, który u nas e, wydało wydawnictwo Lost in Time w dwóch księgach. E, jest to rzecz, jak widzicie, równie piękna co Kaza, którą prezentowałem na swoim kanale. Tamten komiks niestety jest wyprzedany. Z tego, co mi się wydaje, to tutaj można liczyć chyba na dodruki. Podejrzewam, że wydawnictwo Lost in Time dodrukuje ten Świat Arkadiego, jeśli tylko licencja na to pozwala, ponieważ już pewne tytuły wyprzedane Lost in Time dodrukowywało, jak chociażby Króla Rozpustników. Bardzo różne, ciekawe są tu kadry. Zobaczcie, to wygląda wręcz jak z takiego starego atlasu geograficznego ujęcie. No nie znam, nie pamiętam treści, nawet jeśli się interesowałem, to, to Wam tutaj za bardzo nie powiem. Mógłbym Wam przeczytać to, co jest z tyłu napisane, ale to znajdziecie sobie w internecie, nie, nie o tym dzisiaj jest ten film. Lub po prostu jak będę miał już komplet, będę miał też drugą księgę, to wtedy mogę przygotować materiał na ten temat Natomiast nie, chyba nie muszę nikogo przekonywać, że mm, wizualnie Kaza to jest e, mistrzostwo świata. E, to jest właśnie takie e, science fiction troszkę bardziej niżeli fantasy, e, bo twórczość tego autora to są różne wizje kosmiczne, e, jakieś dziwne rasy e, i tak dalej, i tak dalej. Taki to też jest komiks. Tu mogę Wam, o, możecie sobie zrobić stop klatkę i e, przeczytać. To są cztery pozycje, które kupiłem, plus ten zinik, który dostałem. E, impreza zaliczona do udanych. Spędziłem tam troszkę za mało czasu, żeby móc Wam coś więcej powiedzieć. E, tak przelotem byłem po prostu pomiędzy tymi namiotami, zerknąłem tam trochę na stoisko Egmontu, ale Egmont jak to Egmont, nic ciekawego, czego nie ma w internecie do kupienia, tam nie znalazłem. Pewnie gdybym był w inny dzień i miał możliwość skorzystania z autografów autorów, to może bym to zrobił. No, najlepszym dniem na taką, taką wycieczkę, taki udział w festiwalu jest zazwyczaj sobota. Następny festiwal, na którym będę, to pewnie wspomniany już wrocławski Klin, który odbędzie się jakoś w lipcu. No a później mam nadzieję, że ci z Was, którzy postanowią pojechać do Łodzi na Międzynarodowy Festiwal Komiksu i Gier, no to gdzieś tam jak się przetniemy na korytarzu, to zapraszam do zbicia piątki. Na przełomie września, października jakoś M F K się odbędzie. Terminy oczywiście znajdziecie na stronie festiwalu komiksu w Łodzi. Także tyle ode mnie w tym materiale. Dzięki Wam serdeczne za jego obejrzenie. Podzielcie się tym materiałem ze swoimi znajomymi, jeśli interesują się komiksem. Dajcie znać, czy byliście na Komiksowej Warszawie, co kupiliście, jak Wam się podoba, albo po prostu jakie komiksy Was interesują, co czytacie. To tyle. Wszystkiego dobrego. Na razie.